Cześć Wam. Jestem już po rehabilitacji, która i tak była lajtową rehabilitacją, bo jeszcze nie mogę też za bardzo tam cisnąć. Natomiast będzie hardcore i był hardcore dzisiaj. W sensie widzę, ile pracy mnie czeka, ile tego rozciągania mięśni, budowy mięśni, tych ćwiczeń. Dajcie mi trochę energii, serio. <laughs> Żebym to wszystko przetrwała. I żebym ogarnęła to, bo po prostu jakaś masakra. <clears throat> Chciałabym tak pstryknąć i kulę rzucić, jak nowonarodzona pójść.
I po obiadku, słuchajcie, mam takie pół godziny dla siebie, więc działam ze swoim angielskim i po lekcji 20 minut, to także szybciutko zleci.
Cześć Wam. Przez tą pogodę mam takie przemyślenia i propozycje dla Was. W sumie propozycja nie do odrzucenia, bo byście byli niemądrzy, gdybyście odrzucili ją. Ale tak się zastanawiam, czy istnieje idealny moment na naukę. Nawet naukę dla takich osób już dojrzałych, starszych jak ja. Naukę języka angielskiego, bo nie wiem, jak u Was w szkole, ale u mnie w szkole średnio uczyli tego angielskiego. Przynajmniej dopiero później się o tym dowiedziałam, bo w szkole średniej, w podstawówce, w gimnazjum jeszcze oceny były naprawdę bardzo dobre z angielskiego. Ale jak przyszło to do czego, to okazało się, że jest niezła kicha z moim angielskim. Też tak mi... Ale wracając do tego mojego pytania jeszcze, czy istnieje idealny moment na naukę? Wiosna, lato, może jesień, zima, słońce, deszcz, śnieg. No wydaje mi się, że nie istnieje, że chyba nikomu z nas Nie chce się uczyć. I nie ma idealnego momentu na podjęcie się nauki języka angielskiego. Ale teraz są wakacje i mogę się założyć, że zaraz pojedziecie na lotnisko albo będziecie mieli jakiś problem za granicą i będziecie musieli się zapytać kogoś o coś. A mówię to z własnego doświadczenia, bo często takie sytuacje miałam w swoim życiu. No i wtedy zaczynają się schody, bo jest dukanie, bo jest problem, jak powiedzieć to, jak powiedzieć tamto. No ten angielski w szkole niestety, ale nas dużo nie nauczył. Dobry wieczór, kochani. Powiem wam, że jak nigdy jakby nie wzruszają mnie jakieś takie komentarze niezbyt przychylne, bo z takimi też po prostu trzeba się liczyć. Ale no dzisiaj jakoś tak po prostu, nie wiem, musiałam skomentować. Jakoś tak nie mogłam tego zostawić, bo pani pisze o tragedii tam swojej chyba przyjaciółki czy koleżanki, już teraz nie pamiętam dokładnie. I jakby porównuje ją do mnie i oczekuje, że każdy chyba tak powinien się samo zachowywać. Jeżeli ktoś jest bardziej szczęśliwy w szpitalu i ma większą energię, nawet pomimo sytuacji, która czekała mnie na drugi dzień, bo na drugi dzień miałam operację, to już jest B, to już jest źle. Ja nie rozumiem w ogóle tych porównań, tego oceniania. A ta pani rzeczywiście no, oceniała mnie i stwierdziła, że robię to na pokaz. Ale co na pokaz? Na pokaz idę o kulach, jakby no, dzielę się swoimi przeżyciami, które są raz lepsze, raz gorsze, ale no dzielę się nimi. I nawet właśnie wtedy, kiedy mam jakąś lepszą energię i poczułam, że mam ochotę nagrać dla was, bo wiedziałam, że to jest mój ostatni taniec przed operacją i no, wtedy dzisiaj bym tego nie nagrała, no bo nie mogę jeszcze, no nie wiem, chyba przez najbliższe miesiąc, dwa jeszcze pewnie nie potańczę sobie, więc wykorzystałam ten moment i dostałam po łbie za to, że nie powinnam w szpitalu. No a to co? Bo w szpitalu to ludzie powinni tylko umierać, dołować się, depresję łapać i nie wiem, jakoś tak ciężko mi to wszystko. A poza tym znacie mnie na tyle, że wiecie, że jestem raczej z tych pozytywnych osób i No, ta energia po prostu we mnie aż buzuje i to jestem ja po prostu. To, że jestem z rzęsami i że miałam full make-up, no z tym full make-upem to nie wiem, ta pani chyba trochę nie dopatrzyła się dobrze, bo nie miałam <laughs> żadnego makijażu. Owszem, miałam rzęsy, bo przed samym szpitalem poszłam do mojej Irenki i zrobiłam sobie rzęsy, żeby wyglądać dobrze. No ja sobie, słuchajcie, zrobiłam paznokcie u nóg, u rąk, a dlaczego nie? Jakby to, co ja miałam przyjść tam po prostu z paznokciami, z odrostem najlepiej, z brudem najlepiej pod paznokciami. To jest... No, ja nie rozumiem w ogóle takiego myślenia. Kompletnie nie rozumiem tego. No i tyle. No, każdy jest inny. Jedni uważają, że to jest potrzebne, żeby gdzieś pojechać takim zadbanym do szpitala, a drudzy nie potrzebują tego do szczęścia. No ale jakby nie oceniam, nie uważam, że oni są gorsi. Każdy robi swoje, no. Tam teraz pewnie się wyleje jakaś gównoburza i dziewczyny będą pisać. Jakby spoko, no niech piszą, różnie tam piszą. Każdy ma prawo do swojej oceny, tak, fakt. Wiedziałam o tym, że jakby decyduję się na opinię, na ocenę, ale nie na każdą i nie każdą mogę po prostu zostawić tak bez słowa. Mam też prawo do tego, żeby się odnieść do zdania innych osób, jeżeli mi to zdanie nie odpowiada albo uważam, że to zdanie jest nieprawdziwe. No bo nie chciałabym na przykład, żeby inni właśnie tak myśleli, że pojechałam do szpitala i moja... Oj, ej, a słabe widoczki, ale że robię to wszystko na pokaz i ten taniec na pokaz, te rzęsy na pokaz. <laughs> What the fuck w ogóle.